Cześć, tu Hanna, jest dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nagrywam w Tokio, jestem w Toritsukasei, Nakanoku i za mną widzicie kwitnące hortensje. Hortensje w Tokio kwitną zwykle w czerwcu, ale w tym roku wszystko wcześniej kwitnie. I zaraz Wam pokażę tutaj okolice. To są takie typowe okolice tokijskie, stare Tokio. Takich miejsc jak Toritsukasei jest tysiące w Tokio. Stara zabudowa. Troszeczkę już w tej chwili jest unowocześniana, ale to jest takie prawdziwe Tokio. Tu bardzo niedaleko stąd swoją siedzibę kilkadziesiąt lat temu miał pan, który założył firmę Lotte, a ta firma Lotta wykupiła Wedel w Polsce, więc to zobaczycie rodzinne strony właściciela Wedla. W pierwszej części pokażę dzisiaj Tokio, a będzie też druga część i w drugiej części trochę się bardziej rozgadam o planie, o sytuacji na świecie, takie tam różne. Tokio to taka ciasna zabudowa, bardziej wioski niż miasta. Jeśli pojedziecie gdzieś po Japonii, to zobaczycie, że jest mnóstwo takich małych miejscowości, jak te stare dzielnice Tokio. Tutaj macie stary warsztat, w którym się robi tatami. Taka typowa stara zabudowa Tokio. Powojenna. Tu kiedyś były restauracje, ale teraz, jak widać, w ruinie. Epoka covidiańska nie oszczędza. Tutaj nawet jest taka tęcza covidiańska. Tu Wam chciałam pokazać taki tokijski dom. Dość typowy, bo kiedyś te domy były tak malutkie, jak widzicie. I te wszystkie wioski tokijskie mają to do siebie, że jest stacja, a potem jest taka główna ulica sklepowa. Sklepy, restauracje. Jak widać, dzieci w Tokio bawią się na ulicach. A tutaj zobaczymy kwitnące hortensje.
Tutaj jest takie stare Tokio, to stare Toritsukasei. Takie tu były sklepy, takie tu były domy. Zwykle jest tak, że na dole są sklepy, a na górze mieszkają właściciele tych sklepów. Tutaj mamy sklep z alkoholami i zapewne właściciele mieszkają piętro wyżej. A tutaj rosną hortensje przed ciastkarnią, gdzie sprzedają japońskie tradycyjne ciasteczka wagashi. Tak wygląda taka tradycyjna ciastkarnia i tradycyjne japońskie ciasteczka. A po drugiej stronie kwiaciarnia. Ulica sklepów, a tutaj jak widzicie po okolicy podróżuje się rowerami. Bo niekiedy ma się sklep ulubiony kilka kilometrów stąd. Najlepszym środkiem komunikacji jest rower. Kolejny sklep z herbatą. Ten jest właśnie taki w starym stylu, dlatego warto go obejrzeć. Miseczki do herbaty, czajniczki i herbata. A tu już się zbliżamy do stacji Toritsukasei i będzie koniec naszej podróży i rozstajemy się z Toritsukasei. To już jest koniec naszej wioski. Kwitnące hortensje w Toritsukasei i malwy. One dopiero zaczynają kwitnąć, więc jeszcze te kolory są takie słabe.
Te nawet są białe i one chyba będą białe do końca. Serdecznie pozdrawiam. Zapraszam na drugą część.